Biała kiełbasa to jedna z najbardziej rozpoznawalnych kiełbas w kuchni polskiej. Szczególnie w okresie wielkanocnym, kiedy najprawdopodobniej znajdziemy ją na każdym stole, a nawet bym bardziej tutaj powiedział w żurku. Jednak białą kiełbasę można przygotować i jeść na wiele sposobów. Gotowaną, smażoną czy też nawet pieczoną. A sama biała kiełbasa wywodzi się z Wielkopolski, gdzie była wykonywana już w XVII wieku. I obecnie biała kiełbasa wielkopolska jest wpisana przez Komisję Europejską do rejestru chronionych nazw pochodzenia i chronionych oznaczeń geograficznych. Z racji, że zbliżają się święta wielkanocne, postanowiłem nagrać, jak taką kiełbasę przyrządzić samemu w domu. Oczywiście ilości składników mogą się nieco różnić od tych według tradycyjnego przepisu, ale podaję takie proporcje, jakie ja stosuję. A przepis i wykonanie jest bardzo proste. Dodatkowo pokażę Wam mega przepis na zapiekaną białą kiełbasę w sosie chrzanowym. Jak dla mnie najlepsza forma podawania białej kiełbasy. Jak zawsze lista składników i przepis w formie tekstowej znajduje się u mnie na stronie. Przypominam również, że możecie dołączyć do mojej grupy na Facebooku, gdzie możecie szukać pomocy w tematach potraw i wyrobów z mięsa. To tyle z informacji, zabieramy się za robienie kiełbachy. Do wykonania kiełbasy użyłem trzech rodzajów mięsa. Mięsa z szynki wieprzowej jako klasy pierwszej, boczku jako klasy drugiej oraz golonki jako klasy trzeciej. Mięso z szynki dokładnie sobie oczyściłem, powycinałem zbędne błonki, tak aby została czyściutka klasa pierwsza. Boczek miałem już bez skóry, fajny, tuściutki, także zostało tylko pokroić w kostkę, tak aby przygotować go do mielenia. Następnie pora na golonkę. Odkrajam skórę i wykrajam kość tak, aby zostało same mięcho. I też kroję na drobną kostkę. Mięso przygotowane, to zabieramy się za mielenie. Najczystszą, pierwszą klasę mielę na szarpaku. Tutaj można ewentualnie je pokroić w drobną kostkę około 1 cm. Oczyszczamy sitko i ostrze i zabieram się za mielenie boczku. Tutaj już użyłem nieco mniejszego oczka, 7 mm. No i na koniec nasze spoiwo, czyli klasa trzecia, którą mielę na najdrobniejszym oczku 2,5 do 3 mm. Mięso zmielone, więc pora na przyprawienie. Tradycyjna biała kiełbasa to sól, pieprz, czosnek i majeranek. Nic więcej.
Do białej kiełbasy nie używam peklosoli, aby miała ten charakterystyczny biały kolor. I tutaj pamiętamy, jeżeli robimy na samej soli, to takie kiełbasy są mniej trwałe, więc powinna ona zostać zjedzona w ciągu kilku dni. No nie może leżeć tak jak inne kiełbasy, że poleżą kilkanaście dni. Trzeba je po prostu szybko zjeść. Dodaję sól ważoną do każdej klasy, 20 g na kilogram mięsa, świeży czosnek przeciśnięty przez praskę, 2 g na kilogram mięsa, świeżo mielony pieprz, 2,5 g na kilogram, no i oczywiście majeranek, 3 g na kilogram mięsa. Przyprawy i wszystkie klasy mięsa łączymy, dodajemy 100 ml zimnej wody na każdy kilogram mięsa i całość dokładnie mieszamy, aby wszystko się dobrze połączyło. Ogólnie wodę możemy najpierw dodać do klasy trzeciej, wymieszać z nią i dopiero dodać do pozostałych klas. Nasza masa jest gotowa, to pora na nadziewanie kiełbas. A do nadziewania użyłem wcześniej przygotowanych jelit wieprzowych kaliber 30 mm. No, zostawiłem je sobie wcześniej na 2 godziny w ciepłej wodzie, żeby się namoczyły. Tyle w zupełności wystarczyło. Kiełbasę nabijamy, nie musi być ściśle nabita, bo później w razie czego możemy sobie je dokręcić podczas formowania. A kiełbasę formujemy w ten sposób, że odmierzamy sobie po prostu długość naszej kiełbasy i obkręcamy sobie każde pętko w taki oto sposób. I voilà! Gotowe kiełbasy możemy parzyć i się nimi zajadać, albo sparzyć i sobie zamrozić na później. Takie kiełbaski już sparzone wystarczy wyciągnąć z zamrażarki i odgrzać sobie w każdej chwili. No ale najlepiej je zjadać od razu po przyrządzeniu. Jeżeli chodzi o parzenie, to kiełbasę oczywiście parzymy do uzyskania 68 stopni wewnątrz wyrobu, a kiedy osiągnie odpowiednią temperaturę, dobrze jest chłodzić w lodowatej wodzie. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda finalny wyrób. Rozkrajamy, no i w przekroju wygląda bardzo ładnie. A smakuje, uwierzcie mi, jeszcze lepiej. No i tak jak obiecałem na początku, mam jeszcze dla Was przepis na zapiekaną kiełbasę w sosie chrzanowym. Na patelni roztapiamy masło klarowane lub oliwę i podsmażamy na nim cebulkę, tak aby nabrała złocistego koloru. Kiedy cebula będzie gotowa, dodajemy śmietanę 30. Do tego dodajemy dwie porządne łyżeczki chrzanu, doprawiamy świeżo mielonym pieprzem, wrzucamy garść pokrojonych suszonych pomidorów i doprawiamy całość solą.
Sos mieszamy i wrzucamy tam naszą kiełbasę. Dobrze, aby była już wcześniej sparzona. Jeżeli nie, to pieczemy ją trochę dłużej, do momentu, aż będzie miała 68 stopni wewnątrz. Do wykonania tego najlepiej użyć patelni, którą później można wstawić do piekarnika, ale jeżeli takiej nie posiadacie, to wystarczy całość później przerzucić do jakiejś brytfanki albo naczynia żaroodpornego. Wrzucamy do piekarnika i całość pieczemy około 30 minut w temperaturze 180 stopni. Bądź po prostu do uzyskania 68 stopni wewnątrz kiełbasy, no jeżeli wrzuciliśmy tutaj surową kiełbasę, która wcześniej nie była parzona. Po upieczeniu kiełbasa fajnie nam się podpiekła i przejdzie tymi smakami z sosu, który też się tutaj zredukował i nabrał super konsystencji. Także jak już zrobicie własną kiełbaskę, to polecam Wam od razu spróbować tego przepisu. Na pewno nie pożałujecie. To by było na tyle. Ja uciekam się zajadać i widzimy się w przyszłym tygodniu w czwartek. Do zobaczenia, cześć!